Kanzashi to akcesoria japońskie do upinania włosów, które pojawiły się jeszcze przed naszą erą w erze Jomon. Natomiast zostały spopularyzowane kilkaset lat później w erze Edo, przeobrażając głowy Japonek w fantazyjne ogrody. Podczas mojej wizyty w Japonii poddałam się metamorfozie i tu możecie mnie zobaczyć w stroju Maiko. Japończycy wierzyli, że szpila wpinana we włosy w celu ich podtrzymania miała magiczną moc odstraszania złych duchów. Kanzashi również dla zorientowanych komunikowały status społeczny właścicielki i zmieniały się w zależności od pory roku, zwiastując nowe zmiany. Jak widzicie, nie mogłam oprzeć się pokusie i podczas mojej wizyty w Japonii zakupiłam parę z tych akcesoriów. A dzisiaj przedstawię Wam em, proste, współczesne upięcie za pomocą oto tej e, szpilki. Upięcie to dość często widziałam na ulicach e, Japonii. Jest bardzo proste i trwałe. Jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam do dalszej części filmiku. Na rzecz filmiku mam rozczesane włosy. Zaczynamy od zebrania włosów w kitkę. Następnie bierzemy naszą e, spinkę i przykładamy od nasady kitki. Następnie zawijamy kitkę wokół szpilki. Obracamy szpilkę o sto osiemdziesiąt stopni. Jeśli macie bardzo długie włosy, to możecie bardziej jeszcze obkręcić. Przekręcam dalej o sto osiemdziesiąt stopni, tak by końcówki włosów znalazły się tuż pod palcami. Następnie lekko luzując, podciągam włosy do góry. Jeśli czujecie dyskomfort, to należy lekko poluzować włosy. Następnie szpilkę przekręcamy od góry w dół i wpinamy w koka.
Fryzura jest dość stabilna, może nie nadaje się na siłownię czy na bieganie, ale do takich codziennych czynności um, uważam, że jest dość stabilna. Możecie jeszcze podpiąć to spinkami, ja zazwyczaj po prostu tak e, to zostawiam. Mam nadzieję, że filmik okazał się dla Was przydatny. Ciekawa jestem, czy kiedyś e, próbowaliście tej metody upinania włosów. Tymczasem e, dziękuję bardzo za wspólnie spędzony czas. Żegnam się z Wami i do następnego filmiku. Pa, pa!